Cześć, witamy Was. Ja i Iga i dzisiaj zagramy w grę ChromaGun.
Tam będą kulki takie ostre, żeby cię zabić.
Naprawdę?
Tak, bo ja kiedyś oglądałam.
Zobacz. No to dobra, idziemy sobie.
Welcome to the Chromatech Test Lab.
Idź do tej pani.
You're here because you're the best of the best, not
Jestem. Dzień dobry.
Ona nie mówi.
because you were in the tech box and nobody else signed up.
Zostaje pisać, odejdź.
I mean, who would have thought of that idea?
I widzę! Widzisz?
Dobra, widzę, nie wiedziałem.
Before we start, we need to test your general mobility.
Idziemy dalej.
Make your way down the corridor towards the
Bo jesteśmy w takim miejscu.
Aha.
exit door.
Idziemy gdzie tu?
Um, jesteśmy
Note that the exit is the
Jakieś tu
takim.
part of the wall that looks different from the other
ma, mamy tu jakieś przejścia, tak?
Aha.
parts of the wall. Also, it says exit.
Co tam było?
Kulki tam są.
Tu są kulki.
Aha.
Jaka to jest czerwona
A to jest niebieska, tam żółta.
i żółta. Ok. To idziemy dalej.
Dalej mamy tam schody chyba.
I schody mamy. Ok. No to
Ale nie mamy pistoletu.
nie mamy pistoletu. Będziemy mieli pistolet zaraz, tak?
Aha, tylko samy żółty.
Sensational!
Mhm.
O, o, tam jest żółty.
Please pick up the semi-automatic nanoacrylic projectile firearm right in front of you.
Widzisz? Pistolet. Pistolet. Dobra, daj.
Bierzemy pistolet.
This is the ChromaGun, patent pending!
Tak. O, nie w kulkę!
You can finish it out. <laughs> Okay, we're kidding.
Widzisz?
Of course you haven't it.
Stałka spadła.
Aha.
We here at Chromatech know how to keep secrets, and
A mogę w kamerę? Pyk.
Nie można wy...
so should you.
Nie można!
Now, paint the worker droid to
Lampę.
Też nie można.
move it out of the way.
Sufit.
Then
Dobra, idziemy tędy.
Nic nie można.
exit the room using the room exiting technique you've learned in the previous room.
O!
Super.
Same żółte.
Uuu. Aha, i kulka przeszła i teraz mamy odblokowane wejście. Pam, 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 pam.
O, o.
Ale żółto się zrobiło. Pokolorujemy na żółto.
Wszystko na żółto. Dawaj, dawaj. Żeby była jak ściana ładna.
Ale mamy żółty pokój. <laughs>
Fajny. O, co teraz?
Pum.
Jak to mogłeś zrobić?
A tak strzeliłem. Idziemy dalej.
Okej. Teraz musimy kulkę zrobić na żółto.
Proszę bardzo.
A, idzie do...
Ładna kula.
Tak.
Idziemy dalej.
O, zaraz będzie ostre kulki. Dawaj na żółto wszystko.
Na pewno?
Tak. Jeszcze tu.
Dawaj no żółtą. Klobaba! Okej.
To nie może. Wiesz?
Tak.
Dobra, idziemy.
Tu, tu.
To nie może. Idziemy dalej.
Chciałam, żeby był jak pokój.
Zobaczymy, co się tu dzieje. Tu jakiś rysunek mamy.
Aha.
Dobra.
No.
Sensational! Please walk towards the exit again.
<gasps> Dawaj, dawaj!
We're confident you've acquired all the necessary skills to
Nie tu!
Tu i tu, tak?
complete this simple exercise.
Tak!
I poszła nam kulka. Dobra. I tu mamy jeszcze jedną kulkę. Musimy tu dać, żeby ona poleciała tam, tak?
Jedna kulka tam. Mhm.
Poleciała tu. I teraz tam, poleci nam tam i tu zrobi nam przejście. Pięknie. Przechodzimy tu.
Tu są drzwi.
I idziemy dalej, tak?
Ma samy żółty. Mamy rysunek, kiedy kliknesz to.
The paint the ChromaGun fires is a specially developed blend of partially semi-lethal, dangerously radioactive isotope, and will paint any surface not designed not to be painted by it.
Bum. Znowu zrobiło nam przejście. Idziemy.
O, ostre przejście.
That being said, please do not sniff, touch, or especially lick the paint.
Bum. Poleciała tam. I tu.
I dawaj żółty.
I idziemy.
No nie, no, nie, nie dałeś żółtego.
O, nie dałem. Dobra, damy tu.
Okay.
Tu nie możemy. Ale to możemy.
Dawaj żółty, strzelaj żółty na kurteczce. O, jeszcze drugiego.
Bum.
I drugi.
O, o. To nam zasłoni wejście, musimy tu wejść. O, tu tyle żółtych.
Tyle. Jeszcze jeden musi być.
Aha, wszystkie żółte. Jak my tam wejdziemy?
Um, nie, trzeba stelić on najpierw tu.
Tu.
Nie tu.
Tu. O.
Jeszcze tu.
O, proszę bardzo. No super, możemy teraz wejść. Ale kule. Tu mamy kulkę jeszcze, to nam blokuje wejście, to damy ją tu, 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 tu i tu.
Wszystkie stanie. Wszystkie stanie. Oj, jeszcze tu.
Uuu, ile ma laserków.
Wszystkie, wszystkie, wszystkie.
Wow, na środku stoi, ale fajnie. <laughs> Lecimy.
Lecimy, bo kulka już jest zamknięta.
Idziemy dalej.
Chcemy zobaczyć, czy kulka zamknięta.
Please find and subsequently step into the trigger.
Tu mamy żółte.
Sensational!
Naciśnij.
Please do not leave the trigger to ensure the continued opening of the exit
A gdzie kulka jest?
No, jak wejdziesz.
door.
Tu jest kulka. O, pyk.
I nam otworzyło drzwi.
O, nie ma kulki, a tu jest.
Sensational! You have successfully understood the correlation between triggers and worker droid.
Bum, bum
I bum.
That makes you more intelligent than thirty-nine percent of test subjects
i bum. I nam otworzyło te drzwi.
O, teraz jest czujnik.
and ninety-seven percent of test monkeys.
Teraz tu staniemy. Klikniemy na kulkę. Klikniemy tu. Wjechało i otworzyło nam te drzwi. Idziemy.
Ale super zrobiłaś.
Idziemy dalej. Hmm, mamy tą.
Żeby nie były złe.
Mhm. O, to mamy otwarte. Idziemy dalej.
Żeby nie były złe. Nie.
The attraction the Chromaguns paint generates is based on a
Poczekaj, co my tu mamy?
O dobra.
very complex set of mathematical vector operations.
Mamy tutaj.
Z.
So instead of not understanding me explaining it to you, try it out now.
Bum. Zapaliła
Na środku.
przejście, ale tu nic nie mamy. A, tu jest kula, tak? Ona jest... Dobra, jest tutaj tylko. Więc tu musimy dać żółty, tu żółty i w kulę i ona tu przyleci i otworzy nam drogę.
Drugie.
Tak jest.
Wszystko na żółte.
O jest, to dużo będzie. No dobra, pach, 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 pach.
O, tu jest tu.
Jak nam się farba skończy?
To nie skończy, bo jest
Uuu. Jeszcze?
tak. Żeby, żeby o tak po jednym. Tak powolutku. To chyba na czas.
Dobra, idziemy tu, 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 tu.
Jeszcze.
Bum! Bum! Bum, bum.
Nie trafiłaś. Wszystko.
A tu mamy drzwi zamknięte. Jak my tu wyjdziemy? Mamy żółty pokój.
Tak, cały. To jest otwarte. O.
Otwarte było. A, zamknięte. Trzeba tą dać tutaj. Jak my to zrobimy? Damy jeden tu, drugi tu, trzeci tu i popatrz.
Drugi.
I czwarty tu. I mamy już na środku. Idziemy dalej.
Jesteś niezły.
Dzięki. Idziemy do góry. Pach.
It is worth noting that unlike the ones you've encountered in the previous rooms, the worker droids in this
Bum. Bum.
Pokaż jeszcze raz.
next room are not
Bum.
O.
deactivated, but hibernating.
<laughs> O, jak tam wejdę?
Much like you and me, they do not take kindly to being shot at with paint pellets.
Zrób pokój na żółto.
Please do not disturb them, because even though they're not designed to kill you upon
Niedługo to będzie. Idziemy dalej.
Dalej.
Tą gaśnicę.
contact, due to miscommunication in engineering, they will.
Idź do gaśnicy.
Nie, idziemy tu. O, o, to jest kulka ostra. Widzisz, jakie ma kolce?
Uciekamy. Nie patrzę.
Patrz, zrobimy tak. Tu zamalujemy.
Zamaluj szybko, bo
I kulkę. Bum! Uuu. O, uderzyła nas.
nie chcę na to patrzeć.
Tu się schowamy. O, i już uwięziona jest tu. I możemy spokojnie przejść.
Fiuf, żeby nie było drugiej ostalej.
Ostre kule.
Ostra kula, niedobra.
The ChromaGun's paint can be
Niedobre ostre kule.
Nie.
mixed on canvas. If you remember your time in kindergarten,
Musi się...
O!
that part should be easy.
O.
Nie było problemu, prawda?
If you don't remember or you never actually went to kindergarten, you may attend
A skąd robi się taki?
Czekaj, czekaj.
the Chromatech seminar on subtractive color mixing for preschoolers at the end of the test.
Taki musi być na żółto. O.
Tu damy na brązowo.
Masz brązowy?
A to damy na pomarańczowo.
A to damy na zielono.
A to damy na zielono. A to mamy popsute drzwi. Ktoś tutaj wyłamał.
A tu.
O, jakieś kable wiszą. Dobra, idziemy dalej. Tu leży kula. Ją kliknę.
To nie jest.
Popsuta. Tu damy na żółto. To nam otworzy drzwi.
O. O, mamy drugą taką stronę.
Tu damy tak, to nam otworzy tamte drzwi.
Jak damy tą,
Tu musimy zafarbować, to ona przyjdzie do zielonego, to nam drzwi otworzy.
a tą też.
Tu nam zafarbujemy, żeby nam tamte drzwi otworzyła. To jest popsuta? Popsuta.
Bo ona jest brązowa.
Aha.
I trzeba ją nakolorować na brąz.
To continue the test, please acquire the upgraded tricolored
O, masz kolorowy. Teraz.
Mmm, jaki ładny.
ChromaGun, as without it, you would
Ma trzy
Ładny.
not be able to solve the subsequent
kolory.
Aha.
rooms and eventually succumb to hunger.
Masz ty kolor?
Juuu. Żółty.
Czerwony. Nie, tu żółty.
A z czerwonego i z tego chyba wyjdzie fiolet.
Z którego?
No z tego i z tego.
Z niebieskiego? O kurde, no rzeczywiście.
Bo ja kiedyś znam.
Mhm.
Pamiętaj, że fiolet żółty.
A z tego zielony.
Mhm. Okej, idziemy.
Idziemy. Dobra.
Okej. Um, zróbmy fioletowy gdzieś.
Poczekaj. Tu musimy dać żółty najpierw, żeby ona poleciała do żółtego.
Ale, ale się obudziła, tak?
Poleciała. Mhm. Mamy tutaj.
Obudziła je. Heja, heja, dzieciaki.
Tu na czerwony, tak?
Tak.
I tu na jaki?
No niebieski.
Proszę bardzo. No i co? Otworzyły się drzwi? Otworzyły się. Idziemy zobaczyć, co tam się będzie działo dalej.
Dalej straszne.
Straszno mówi, że będzie?
Zobacz.
Chyba nie.
A zobacz.
Tu mamy zamknięte drzwi. Nie wejdziemy.
Musimy najpierw te też.
Aha. Tu mamy coś, tak?
Aha, najpierw tu.
To musimy zrobić na... Tutaj, żeby weszła. Jaki to był?
Czerwony
Czerwony. I...
i żółty.
Pięknie. Mm, super.
Teraz
O, teraz będzie trudne. Jak zrobić, żeby ta przyszła tu?
um, taki i taki.
Myślisz? Czyli musimy zrobić fioletowy, czyli niebieski i...
Czerwony.
Niebieski i czerwony.
Czerwony.
Mhm.
Widzisz?
Widzę. Otworzyło nam tu drzwi.
Drugie drzwi tam.
I tu drzwi mamy otworzone. I teraz, jak my zrobimy, żeby ta się tutaj znalazła?
Musisz...
Może na zielono ją zamalujemy, bo patrz, tu będzie zielone i tu zielone ją przyciągnie. Jak jest zielony?
Um, nie wiem.
Nie wiesz? Niebieski i czerwony to fioletowy, tak?
Aha.
I żółty. Widzisz, niebieski i żółty. No to dajmy. Żółty i niebieski.
Niebieski. A atakuje.
O, i mamy otwarte drzwi. Lećmy dalej. Ile kolorów!
Teraz
Oj, oj, oj.
ten jest tutaj, nie dotykaj tam tego.
Tego nie dotykać?
Aha.
O Jezu, rzeczywiście.
Tylko takie.
Aha, dobra. To musimy zrobić na fioletowy, tak?
Tylko. Aha. Czerwony i niebieski.
Czerwony i niebieski. No dajmy. Czerwony
I niebieski.
I niebieski. Jest fioletowy. Tutaj damy zielony tu, to ten zielony tu przypłynie, nie przyleci, tak?
Taki i taki.
Czyli żółty i
Niebieski.
żółty i niebieski. Pięknie. A z tego musimy zrobić, żeby ona tu przyleciała pomarańczowy, czyli tylko chyba żółtym, nie? Trzeba strzelić.
To będzie cię atakował. Nie będzie.
No nie, bo przyciągnęło ją tutaj, widzisz? Nie ten. Dobra, idziemy.
O.
Tu mamy jakieś kulki. Tu mamy niebieską latającą.
Aha.
Okej, no dobra, idźmy dalej.
O, o.
Zobaczymy, co się dalej będzie działo.
Nie zrobiłeś tamtego.
Co miałem zrobić?
No tamte.
No nie wiem, co miałem zrobić. Dobra, idźmy dalej.
Tato ciągle
Poczekaj, mamy tu czerwoną. Pomyślmy.
czerwony.
Tu mamy zamknięte.
Musimy wejść, bo ona...
Tu mamy zamknięte. I tu musimy czerwoną zrobić, tak?
Czerwień, samy czerwień.
Dobra, robimy czerwień.
Szybko!
I w nią strzelimy czerwonym. O. <clears throat> I się złapała tu i nam drzwi otworzyła.
O. Fiuf.
Oj, oj, oj.
Fioletowy tel, fioletowy to robi się niebieski i czerwony, tak?
Tak jest. I fioletowa pójdzie. Mamy też samą niebieską chyba, tak?
Samy. Dawaj samy.
Bum, samą niebieską. Zielony, czyli jaki? Żółty i niebieski.
Niebieski, tak.
Żółty i niebieski.
Niebieski.
To mamy zielony. I jeszcze czerwony, znaczy pomarańczowy, to jest chyba ej, żółty i czerwony, tak?
Czerwony.
Żółty i czerwony. I wszystkie są na miejscu. Otworzyły nam drzwi, lecimy. O, ile tu jest kulek.
Uciekaj.
Dobra, poczekaj.
Nie tu, tylko tam.
Dobra, zobaczymy, co my tu mamy.
Nie!
Tu mamy przejście, tu mamy kulkę. Co my musimy tu zrobić?
Nie.
Tutaj musimy przyrzucić, tak?
Nie zrób tego, nie lub. Nie lub.
Patrz, mam taki pomysł. Wiesz, jaki mam pomysł? Że zrobimy tu na czerwono. Bum.
Nie.
Wyjdziemy tu.
Na czerwono, na czerwono.
Strzelimy, przypuśćmy, niebieskim, żeby ta kulka do nas poleciała. Ona nas będzie gonić, widzisz? Chodźmy tu. I ona nas goni i ona teraz tutaj się złapie. Ha, ha, ha. I otworzyła nam drogę dalej. Bum. Co tu się dzieje? Hmm.
Widzisz? Po jednym.
Po jednym. O!
O.
Jak to zrobić, żeby tam było?
Niebieski, niebieski sam.
Poczekaj. Tylko niebieski tu wystarczy, tak?
Tak.
I będzie fioletowy, tak?
Tak.
Dobra, spróbujmy. No miałaś rację.
A zielony to samy żółty.
Z żółtym, tak? Bum. Miałaś rację.
A teraz taki to trzeba czerwień.
Proszę bardzo.
A teraz
A żeby żółty był, to żółty tylko, nie?
brąz.
Ale ty jesteś mądra. Hmm. Nie wiedziałem, że ty tak umiesz.
O-o. To jest dobra.
Mamy taki myk, żeby zrobić...
Drzwi. Możemy tam wejść?
Czekaj.
Spróbuj.
No nie możemy, bo jest zamknięte. Ale patrz, jak ja strzelę tu czerwonym, popatrz.
Ale nie tylko na...
Tu. O cholerka, nie strzeliłem czerwonym. Żółty miałem. O ilu.
O, tu jest drugie.
A jak dam... Poczekaj.
Tak.
Yy, możemy zrobić tak. Czerwony jak tu strzelimy, nie poleci.
A tu?
A jak w nią strzelimy, to też nie poleci. Cholera.
A tu?
Wiesz co, to możemy zrobić tak jeszcze.
Możemy tu kliknąć dużo.
Poczekaj, tutaj zrobimy czerwony.
Nie. Nie,
A tu zrobimy żółty. Trochę namieszałem, wiesz. O, i nas puściło. Otworzyło nam tu.
nie ma żadnej kulki.
I nie ma żadnej kulki. Tu są kulki. Ale one są chyba...
To jest tutaj.
Aha.
Idź, uciekaj.
Mhm.
Najpierw... O nie, nie.
Co musimy zrobić? Tu mamy czerwony. Dobra. Czyli stąd musimy jakąś kulkę zabrać chyba, co?
Nie lub tego, nie lub. Nie, nie, bo atakują, atakują tata.
Tam mamy kulkę czerwoną, patrz. One atakują?
Nie lub, atakują, mogą, mogą cię tak zabić.
Jej.
Nie, nie.
Ale poczekaj, patrz. Będziemy uciekać. Ona idzie do nas.
Uciekaj.
Uciekamy. I damy tu czerwień.
Czerwień.
O, i ona tu przyleci.
Atakowa.
A widzisz.
Ale
Zrobimy tak. Otworzyła nam przejście i idziemy dalej.
chyba nie ma takiej.
Widziałaś? Jak to zrobiliśmy mądrze, fajnie? Dobra.
Ale tam są ostre chyba.
Zobaczymy, co tutaj będzie teraz.
Na, na rysunku.
Poczekaj. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Tu mamy jakichś żółtych dużo.
O, tam trzeba tak.
Tu musimy taką znaleźć.
Taką nie ma.
Ho, ho, ho.
Zrób na żółtą taką.
Tu mamy żółtą. Czyli tą żółtą generalnie możemy wziąć.
Klikniemy
A ona nie przyjdzie tu do nas.
tylko żółte.
Ty cwaniaro.
Żółte dawaj tam.
Ale tu nie można. A tu mówisz żółte dać?
Aha.
Aha, no widzisz, to mądra jest ta dziewczynka. To pomarańczowa i co ona, gdzie ona poszła? Tu. A, popatrz, to teraz damy tu inny kolor.
Zielony.
I tu mamy jedną. Potrzebujemy tu
Drugą.
drugą, ale gdzie są kulki? I tu.
O, nie wejdziesz. Nie, nie wejdziesz.
No nie wejdę.
Bo już...
Tu mamy jedną. O, tu jeszcze jakaś kulka jest. Dobra.
O, chodź do nas.
Jest brązowa.
To ja...
Nie, to jest pomarańczowa. Aha. I ją tutaj trzeba byłoby dać, ale jak my to możemy... A, widzisz.
Zrób.
Czyli czerwony i żółty, tak? I ona teraz wyjdzie nam tu. Uj, uj, uj.
No chodź.
Masz pomysł, jakby to, żeby ona tu wyszła? Musimy to chyba zmienić też na pomarańczowy.
Nie!
Okej.
E, e.
O, i tu jeszcze musimy pomarańczowy dać i ona tam podleci, patrz. Czyli musimy zrobić tu żółty i czerwony. I tam pomarańczowy. To mi się zamknęło, ale okej. Mamy tu otworzone i tą niebieską kulę możemy wziąć, bo potrzebujemy ją tu dać.
O!
Czyli musimy...
Zrób żółty najpierw. Nie!
A to jest ta, co będzie biegnąć za mną, więc patrz. Myślę, że zrobimy tu niebieski i patrz.
Najpierw żółty.
Z niebieskiej go przyrżnę. A, albo tak i ona będzie biegła teraz za mną. Chodź tu.
Hmm.
A, proszę. Widzisz?
O, fiuf.
Fiof, udało się. Idziemy dalej.
Okej. Teraz pójdziemy do mamy, tak?
Jak pomalujemy pokój? Pomalujemy pokój na czerwono. W nagrodę. Tu nie mogę.
Sa-
Mamy czerwony pokój. Chromatek. Bum.
Kiedy drugie zrobisz, to dostaniesz niebieski, tak?
A, chyba tak, nie wiem. Idziemy dalej, czy kończymy?
Patrz, patrz. Idziemy.
Idziemy.
Widziałeś na rysunku?
Nie, nie patrzyłem, ale ty chyba widziałaś, to mi pomożesz.
Najpierw trzeba żółty. O nie. O.
Tu mamy niebieską.
Trzeba kliknąć na niebieską albo...
Żeby ona tu przyleciała, tak? A to jest ta latająca, ale chyba ona...
Tak.
A, on się nie rusza, trzeba tak zrobić. Tak.
O, takie.
Zapraszam tu.
Wszystko! Wszystko! Wszystko!
Nie, tak nie może być, bo ona nie przyleci, widzisz? I tam to już musimy kasować. O, widzisz? I ona się powinna... Oj, się nie trafiłem. Bum.
Żółty nie wlazła.
O, widzisz? I otworzyło nam drzwi. I mamy dalej. Mamy ziel żółtą.
Lo ba, lo ba, ba.
Gdzie ta żółta ma iść?
No żółta musi nas
Aż tu. O, to musimy ją też przesunąć.
przesunąć, jak robiłaś.
Mhm. Dobra, spróbujmy tak. Tu żółtą.
Tak.
Gdzieś tu.
I,
Tutaj zamkniemy. I teraz tak.
i teraz tu.
Tu, tu,
A tu.
tu, tu. A tu będziemy teraz o, kasować te kolory. Ona się będzie nam przesuwać. I proszę bardzo.
I teraz jest fajna.
Pyk. Otwarte.
Otwarta czerwona kulka, dobra.
Czyli teraz musimy tu czerwoną przesunąć.
Tak.
Ale jak my to zrobimy?
Jak my zrobimy?
A chyba prosto będzie, patrz.
Muszę poprawić.
Zrobimy czerwonym tu. I czerwonym damy tu. I czerwonym damy tu.
Poprawiłam.
I tutaj już może zmienimy. Pyk. I tu zmienimy.
O.
I proszę bardzo. Zresztą otworzyło wcześniej.
Fioletowy sam
Bach.
dałeś, żeby nie patrzeć.
I dalej możemy lecieć.
Gdzie?
Pomarańczowy musimy zrobić tu.
Ekran! Dawaj ek, ekran.
To jest kamera.
Kamera.
Mamy zieloną kulkę i tą zieloną kulkę musimy gdzieś tu dać.
Nie patrz.
Czyli musimy zrobić, jak się zielony robi?
Um, chyba ten.
Niebieski i... Czekaj, czekaj, tutaj zrobimy.
Zobacz.
Niebieski i żółty, tak?
Żółty.
I drugi raz zrobimy tutaj. Żółty i niebieski.
Niebieski.
Czy to... Oj, nie złapało nam. Ale to poczekaj.
Musimy skaksować tamty.
Czekaj. Niebieski i żółty. Tu damy ją. A tą skasujemy.
Hmm.
I teraz tu spróbujemy dać niebieski i żółty. I poleciała. Pyk. Otworzyło nam tam coś, ok. Ale my jeszcze tutaj potrzebujemy chyba, żeby tam wejść, tak? Tak, jeszcze jeden. Ten pomarańczowy musimy dać tu. Czyli to będzie proste, bo dajemy sobie czerwony tu i żółty tu.
Easy.
Mamy pomarańczowy i tak samo tu zrobimy
Easy.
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 Boom. Lecimy dalej.
Easy, easy. Tak?
Tak jest.
Easy, easy. To to, patrz, patrz.
Co?
Patrz, patrz, najpierw to.
Pięknie. No widzę. Jest znowu dużo kolorów, ale my już tutaj zakończymy, tak? I w następnym odcinku się spotkamy.
Tak.
I będziemy dalej przechodzić kolory, tak? Także trzymajcie się. Pa, pa.
Pa, pa!